Aby widzieć wielkie rzeczy w swoim duchowym życiu jest jedna bardzo prosta recepta. Bycie wiernym w codzienności. O tym dzisiaj więcej w Kwadrancie słowem. Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku Kwadransika ze Słowem. Nie wiem, jak u Was, u mnie ciągle dość intensywnie, ale staram się wypoczywać. Jestem świeżo po przyjeździe z Litwy, później z Litwy jeszcze zahaczyłem o Rzeszów, z Rzeszowa zahaczyłem o Skierniewice i właśnie wyjeżdżam na kilkudniowy obóz wspólnotowy. Takie rekolekcje, które odbywają się raz w roku dla wszystkich, którzy są członkami wspólnoty Głos Pana, także ja już nie mogę się doczekać. Tego czasu, żeby po prostu pobyć ze swoimi ludźmi i po prostu razem wspólnie. Słuchać tego co Pan Bóg ma nam do powiedzenia. W tym jeszcze miesiącu będzie się działo trochę rzeczy i w sierpniu również, chociaż otwartych wydarzeń nie będzie zbyt wiele, ale postaram się już niedługo wam wszystko podać, napisać, powiedzieć, żebyście mogli też dołączyć do tych wszystkich wydarzeń, które się będą działy. Ale głównym wydarzeniem na pewno, na które chcę Was zaprosić, to chwała mu, na której jeszcze można zdobywać bilety. Także to wszystko znajdziecie w opisie do tego. Kwadransika. Kochani, chciałbym Was dzisiaj zaprosić do Słowa Bożego i będzie to taki fragment, który podzielę się z Wami fragmentem w sumie dwoma fragmentami, które gdzieś ostatnio w ostatnich dniach, tych moich rozjeżdżonych, bardzo mnie dotknęły i które gdzieś no, odkryły przede mną słowo w nowy sposób. To jest właśnie niesamowite, jak można znać fragmenty przez wiele lat i te same fragmenty potrafią nas zaskoczyć. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami słowem na temat właśnie bycia w Bogu, trwania w Bogu i tego, co z tego trwania wynika. Tak jak powiedziałem przed chwilą na samym początku. My często chcemy widzieć w naszym życiu duchowym wielkie rzeczy, wielkie owoce, wielkie rezultaty. I często mam takie wrażenie, że spodziewamy się tego, że żeby osiągnąć, osiągać wielkie rezultaty, potrzebujemy jakichś wyjątkowych, specjalnych sposobów, żeby tam dotrzeć. W życiu duchowym rzeczy mają się generalnie nie tak jak myślimy, ponieważ żeby dojść do dobrych, wielkich rezultatów w życiu duchowym, potrzebujemy wierności w tym, co małe i w tym, co drobne. I zobaczcie, że potrzebujemy po prostu dzisiaj zatrzymać się nad Bożym Słowem, potrzebujemy robić to każdego dnia, potrzebujemy wiernie się modlić, wiernie i regularnie spotykać się z Bogiem, robić to, co to Słowo nam mówi, byśmy, mieli, byśmy robili. I owocem tego właśnie, tej cichej, codziennej wierności będą rzeczy, które Pan Bóg będzie czynił w naszym życiu. I o tym dzisiaj na różne sposoby będę chciał Wam powiedzieć. Otwórzmy dzisiaj fragment z Ewangelii Łukasza z pierwszego rozdziału. To będzie fragment od 26 do 38 wiersza i zacznę ten fragment od takiego krótkiego wstępu. Wiecie, gdybyśmy sięgnęli do języka greckiego, to moglibyśmy zobaczyć, że na słowo czy na wyraz słowo jest, użyte, jest użytych kilka greckich słów, które mają różne znaczenia na przykład kiedy mówimy o tym cytujemy fragment z Ewangeliana że na początku było słowo że na początku pojawiło się słowo że ono było u Boga, ono było Bogiem jest użyte greckie słowo logos, które oznacza w tym fragmencie, w tym kontekście akurat Pana Jezusa, który jest logosem który jest uosobieniem tego słowa logos, ale logos ma jeszcze wiele innych znaczeń i logos w kontekście słowa możemy też używać jako słowo, które zostało przekazane przez Boga, jako słowo, które jest tutaj spisane, czytane, czytamy Słowo Boże, czytamy ten logos, spisany. Ale jest też drugi, drugie słowo greckie, słowo Rema, które nie oznacza tego, co przed chwilą powiedzieliśmy, ale jest to słowo, które jest objawione na dany czas, objawione na dany moment, które Bóg wypowiada w danym momencie, żeby ono wykonało, wykonało bardzo konkretną pracę. To jest na przykład ten moment, kiedy kiedy Jezus jest na. Kiedy Jezus spotyka Piotra, jeszcze wtedy, no właśnie, powołuje Go, jeszcze wtedy, nie apostoła, spotyka Szymona i mówi Mu, żeby zarzucił sieci. I na to słowo, na to konkretne słowo, dzieje się konkretne wydarzenie, czyli dzieje się ten cudowny połów ryb. To jest właśnie słowo Rema, to jest słowo z mocą, to jest słowo, które Często wychodziło z ust Jezusa, które dokonywało dzieł, dokonywało niezwykłych rzeczy, które objawiało Bożą Moc. I to jest bardzo ciekawe, bo kiedy przygotowywałem sobie któreś tam nauczanie, bo ostatnio się dzieliłem też przez internet słowem Bożym. Zacząłem szukać fragmentów gdzie to słowo rema jest użyte. I bardzo mnie zadziwiło to, że jest użyte w miejscu, w którym bym się go nie spodziewał. I to jest ten fragment z Ewangelii według Świętego Łukasza, pierwszy rozdział od 26 do 38. To jest fragment dobrze znany pewnie wam, kiedy archanioł Gabriel przychodzi do Maryi i obwieszcza jej, że będzie matką Syna Bożego i kiedy opowiada Maryi archanioł o jej krewnej Elżbiecie, że ona była uznana za niepłodną, ona już jest w którymś miesiącu, ta, którą miano za niepłodną, czytamy. Wtedy Anioł zwraca się do Maryi z tym zdaniem, które znamy też bardzo dobrze, ale znamy jest z polskiego tłumaczenia, a nie z języka greckiego. Polskie tłumaczenie mówi nam, że Anioł mówi do Maryi: Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. A kiedy zacząłem czytać ten fragment i szukać tłumaczenia, bardzo mnie to zdziwiło, czy nie tłumaczenia, tylko źródła. Bardzo mnie to zdziwiło, że w oryginalnym tekście jest użyty wyraz, którego tu nie ma. Znaczy jest użyty wyraz słowo, jest użyty wyraz rema. A przecież tutaj czytamy dla Boga, bowiem nie ma nic niemożliwego. Tu nawet nie ma w polskim tłumaczeniu tego wyrazu, nad którym moglibyśmy się pochylić. I to słowo Rema, które jest tu użyte, sprawia, że można przetłumaczyć ten, ten, ten fragment w taki sposób, że Anioł mówi do Maryi, u Boga bowiem nie ma słowa, które by nie miało mocy. U Boga bowiem nie ma słowa, które by nie miało mocy. To jest niesamowite. Pomyślałem sobie, że to jest naprawdę coś, co w ogóle odkrywa jakiś kolejny rozdział rozważania nad tym fragmentem, że anioł mówi do Maryi, Maryjo, bo ona pyta, jak to się stanie, jak to będzie, jest zmieszana, jest wstrząśnięta, jest, jest no właśnie cała pewnie w, w, też w emocjach po tym, co usłyszała. I anioł mówi Maryjo, jeśli Bóg wypowiada słowo Rema, ono zawsze wypełnia to, co orzeka, to co jest wypowiedziane. Jeśli Bóg wypowiada słowo, to słowo jest ciałem, to słowo staje się ciałem. To, cia, to, to słowo zaczyna zmieniać życia, zmieniać okoliczności. Jeśli Bóg daje Ci słowo, jeśli to, to słowo rema, to słowo objawione, to ono czyni, ono dokonuje. I na to słowo zadziało się w życiu Maryi coś nieprawdopodobnego. Anioł mówi, jeszcze raz to powiem. U Boga bowiem nie ma słowa, które by nie miało mocy. Każde słowo wypowiedziane z ust Boga. Jest pełne mocy. I można sobie zadać dzisiaj pytanie: No, okej, okay, ale jak to się ma do mojego życia? No, bo o ile mogę czytać ten logos, mogę czytać to słowo, to, to co zrobić, żeby to słowo Rema pojawiło się w moim życiu? Żebym też miał takie doświadczenie, że Bóg mówi przeze mnie słowa, które przynoszą moc. I tutaj chciałbym Was zaprosić do przeczytania fragmentu z Ewangelii Jana 15:4:5. I myślę siódmego wersetu również, gdzie jakiś czas temu analizowaliśmy ten fragment, ale one pięknie się łączą. Jezus mówi, trwajcie we mnie, a ja będę trwał w Was. Podobnie jak latorość nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w innym krzewie, tak samo i Wy, jeśli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, Wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. I siódmy werset mówi: Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje rema, słowa moje rema, to jest to słowo użyte, trwać będą w was, proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. I zobaczcie, to jest bardzo ciekawe, jak, jak, jak te wszystkie fragmenty łączą się razem. Bo kiedy czytamy o tym, że Jezus mówi, trwajcie we mnie, ja będę trwał w Was. Mówiliśmy sobie o tym ostatnio, że tu jest greckie słowo użyte, które można przetłumaczyć jako: mieszkaj we mnie, mieszkajcie we mnie, ja będę mieszkał w was. To nie jest przebywanie raz na jakiś czas, to nie jest wpadanie w relację z Bogiem raz na kilka dni, a potem wracanie do tej relacji. To jest trwanie, ciągłe trwanie. Pewne, pewnie pełne wzlotów i upadków, ale ciągłe trwanie w słowie, ciągłe trwanie w relacji z Nim. Właśnie Jezus mówi w tym siódmym wersecie, jeśli mieszkać będziecie we mnie. W jaki sposób? Przez trwanie w słowie, przez trwanie w relacji. Jeśli trwać będziecie we mnie, a słowa moje będą trwały w was, mieszkały w was, kiedy słowo Boga może mieszkać w nas? Kiedy się nim karmimy? Kiedy karmisz się słowem? kiedy karmisz się tym, co Bóg do ciebie mówi, kiedy przypominasz sobie rzeczy, które Bóg do ciebie już wypowiedział, przypominasz sobie słowa Boga, które były wypowiedziane do ciebie, kiedy czytasz też to słowo i z tego słowa na pewno znajdziesz, może masz podkreślone wersety, jak ja mam podkreślone wersety w wielu miejscach w Biblii i wracam do tego, co Bóg mówił do mnie, kiedy karmię się słowami Boga, wtedy co się dzieje? Wtedy to słowo Rema, Pojawia się w naszym życiu. Wtedy możesz prosić o cokolwiek chcesz, a to ci się spełni, i to jest właśnie ten właściwe rozumienie tego, tego fragmentu, który do mnie mnie bardzo mocno dotyka. Tu nie chodzi o to, że. Po prostu, o cokolwiek się pomodlę, to będę miał i, i, i to będzie w ogóle super. To, to, to jest bardzo płytkie patrzenie na ten fragment. Chodzi tu o to, by zamieszkać w tym słowie, zamieszkać w relacji z Bogiem, i wtedy przychodzi moment w Twoim życiu, kiedy trwasz w słowie, trwasz w Bogu, trwasz w relacji z nim, kiedy Bóg wypowiada słowo: teraz wypowiedz to słowo, teraz pomóc się o tę osobę, teraz zrób to, teraz zrób tamto, i rzeczy się będą działy jak na łodzi z Szymonem Piotrem żeby być gotowym na, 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 na to, żeby doświadczyć tego słowa Rema, kiedy Bóg powie teraz zrób to, żeby doświadczyć mocy, która idzie za tym słowem. Potrzebujemy trwać, potrzebujemy być, potrzeby, potrzebujemy dbać o tą cichą codzienność bez fajerwerków, o tą codzienność, w której nie widzimy bardzo wielu może manifestacji Bożej Mocy, kiedy wstajesz i nie chcesz ci się modlić, ale idziesz się modlić. Kiedy wstajesz i nie chce ci się teraz, bo byś przejrzał sobie telefon, a ty oglądasz, patrzysz, czytasz, co to słowo dzisiaj ma ci do powiedzenia, co Bóg ma ci do powiedzenia, kiedy trwasz, kiedy przebywasz w Bogu, kiedy mieszkasz w Bogu. Mieszkasz i kultywujesz taką przestrzeń spędzaną, spędzania czasu z Nim, wtedy jesteś otwarty na to, by być gotowym na przyjęcie słowa Rema. I wtedy Bóg wypowiada, i rzeczy się dzieją. I chcę Wam powiedzieć, że w mojej posłudze największe rzeczy, które widziałem, to były momenty, kiedy Bóg mówił, i ja szedłem za tym słowem, i ono objawiało moc. Kiedy byliśmy na spotkaniach z modlitwą o uzdrowienie, kiedy Bóg mówił i powiedział: Teraz nie głoś, teraz pomóc się o tą konkretną osobę. Wtedy dział się cud. Pamiętam, jak lata temu opowiadałem Wam tą, tą, tą historię, kiedy miałem zacząć nauczanie Zrobić wszystko po kolei, tak jak robimy to zawsze na posłudze. A Pan Bóg powiedział mi: Nie głoś teraz, teraz pomóż się za osoby, które mają problemy w kręgosłupie, które z bólu nie są w stanie już wytrzymać. I pamiętam, jak wtedy pomodliłem się za te osoby, nie wiedząc, co Bóg chce zrobić. I wtedy młody kilkuletni Jasiu wstał z wózka inwalidzkiego. Właśnie na tamtą modlitwę, kiedy Bóg powiedział: Nie czekaj teraz. I to są, słuchajcie, momenty, e posłuszeństwa, naszego posłuszeństwa Duchowi Świętemu. Kiedy Bóg mówi teraz, kiedy Bóg mówi to słowo rema, słowo objawione. Jak je usłyszeć i jak być gotowym na przyjęcie tego słowa? Trwaj. Trwaj. Mieszkaj. Przebywaj. Karm się Bożym Słowem. Karm się Eucharystią. Karm się obecnością Boga, kiedy, kiedy Go uwielbiasz. I bądź gotowy na to, by słuchać. Ktoś kiedyś powiedział, po to mamy dwoje uszu, a tylko jedne usta, by dwa razy więcej słuchać. Niż mówić. I to jest klucz do duchowego życia i do oglądania Bożych Dzieł w naszej codzienności i w naszym, w naszym życiu. Panie, chcemy Cię o to dzisiaj prosić. Daj nam dzisiaj taką łaskę słuchania Twojego słowa i daj nam taką łaskę dzisiaj też wierności w codzienności, byśmy w tej codzienności mieli. Czas dla ciebie, który jest uprzywilejowany, czas na słuchanie ciebie, czas na trwanie w Twojej obecności. I prosimy Cię, by to słowo REMA było słowem. Które będzie objawiało Twój majestat, Twoją moc, ale prosimy Cię, by to Logos, by to słowo też, które czytamy, było słowem, które, którym będziemy karmić się, Panie, tak często jak tylko możemy, abyśmy mieli, Panie, nasze serca i nasze umysły pełne Twoich słów, które stają się duchem i życiem. Niech tak się dzieje w naszym życiu, niech tak się stanie. W imieniu Jezusa. Amen. Zapraszam Was cały czas do tego, byście zapisywali się na chwałę Mu, kochani, bo czekamy na Was jeszcze. Już niedługo będziemy podawać Wam kolejne szczegóły, kolejne informacje. Mam nadzieję, że macie i będziecie mieli dobre wakacje, a ja niedługo podam Wam informacje, co będzie działo się w lipcu i sierpniu z jakimiś większymi szczegółami. Także śledźcie social media z Panem Bogiem i do zobaczenia.